Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Mamy kochani moje ekstra linie. Powiem Wam, że już ich trochę ciężko jest dorwać. Nie wiem co się dzieje, czy powykupywali, czy jak. Znalazłam 3 sztuki, miałam się zdrapać do kawki, wzięłam 17, 18 i 19, ale stwierdziłam, że skoro tak dawno nie nagrywałam, to po prostu drapiemy sobie ją przy... No, razem zdrapiemy, o tak. No to co? Numer 17. Powiększymy i dziabiemy. Dziabiemy, zdziabiemy sobie całe. Spędzimy sobie troszkę czasu razem. Będę drapała po dwa symbole, żebyśmy też nie siedzieli nie wiadomo ile, nie? Dobra, mamy gwiazdę i kluczyk szukamy. Gwiazda jest. Wkład 30 zł, kochani. Dobra, szukamy dalej gwiazdy i szukamy kluczyka. Dobra, mamy. I tu mamy kluczyk, a tu mamy gwiazdę. Dobra, no chyba wszystkie, nie? No literki to ja rozumiem gubić, ale symbole. Słonik i motylek. Słoników mamy tu aż dwa. Tu nie ma. Tu mamy słonie. O, jak ja dawno ich nie drapałam. Wiecie co, naprawdę miałam przerwę taką ponagrywanych parę odcineczków do przodu i naprawdę nie miałam drapek aż tak w ręku. W sensie, żeby sobie podrapać, nie? Jakoś mnie nie ciągło. Musiałam sobie zrobić taką przerwę. Jeszcze przybliżymy. Koniecznie. Dobra, tu mamy księżyc, a tutaj mamy rolki. No i patrzymy. Księżyc, rolki. Księżyc mamy. Tu mamy księżyc. Rolek nie widzę. Tu jest księżyc. O, już motyla zgubiłam. O. Dobra, dalej. Słonia zgubiłam. Co się dzieje? I tutaj. <laughs> No dobra, mamy księżyc. Tu mamy rolki. Ok.
To jeszcze sobie sprawdzimy. Ach, tu mamy księżyc. Ale siara. No dobra, no winę zwalimy na moje ślipia. Diament i czapka. Dobra, tu nie widzę, tu nie widzę. Tu ani czapki, ani diamentu. Tutaj też nie ma. Tu mamy diament. No. I tylko tyle. Dobra, patrzymy dalej. Krab i piłka. Dobrze. Tu nie ma. Tu mamy krabika. Tu jest piłka i krabik. Tu nie ma. Tu mamy kraba. Tu mamy piłkę. Tu mamy piłkę. Ok. No i to by było na tyle. Kolejne dwa symbole to wiatrak i balony. Dobra, tutaj nie ma, tu są balony. Tu nie ma, tu nie ma, tu mamy balony. No, wiatraka nie dali. Kości i biedronka. No dobra. Kości mamy. Kości, kości, biedronka. Mamy kości. Biedry nie dali. Dobra, co dalej? Słońce i rower. Rower jest. Tu mamy rower. Mamy rower. Tu jest. Tu mamy rowerek, a słoneczka nie dali. Co teraz? Arbuz i cytrynka. No i szukamy. Mamy arbuz. Tu mamy cytrynkę. O, mamy linię, kochani, w 17. Niezawodna 17. Arbuz, cytryna. Tu mamy, tu mamy. Tu mamy cytrynę.
I tutaj mamy arbuz. Fajnie, cieszę się, że nie będziemy na zero. Klapki i dzwonek. Tu nie ma. Klapki i klapki mamy. Tu nie ma. Tu mamy dzwonek. Dzwonek. I mamy dzwonek. Kolejne dwa symbole. Moneta i lody. Szukamy. Moneta jest. Lody mamy. Tu są lody. Mamy lody. Kości chyba były kości. Tu mamy monetę. Lodów już nie ma. No dobra. Kolejne dwa symbole. Kwiatek i podkowa. <clears throat> Tu nie ma, tu nie ma. Podkowa jest. I tu mamy podkowę. Dwa ostatnie. Korona i popcorn. Szukamy. Tu nie ma. Popcorn mamy. To jest korona. No i to tyle. No to mamy jedną linię. Sprawdzimy ją. O, tutaj jest na żółtej. Mamy 10 zł. No ale dobry ryc niż nic, nie? Kontrolne CC powinny być. Zgadza się. Mamy jedną wygraną. Świetnie. Teraz zrobimy sobie osiemnastkę. No i patrzymy. Okulary i tęcza. Tęczę mamy. Tu nie widzę. Tu mamy okulary. Tu są okulary, tu są okulary. No a tęczy? No tęczy jednak jedna tylko. No dobrze. Dalej, kolejne dwa symbole to łódź i lody. Lody mamy. Ok. Tu mamy lody. Tu mamy lody.
Lody. Tu mamy lody, ale łodzi nie widzę. A jednak tu jest. Dobrze. Kolejne dwa symbole to podkowa i gwiazda. Tu nie ma. <clears throat> Tu nie ma. Tu jest gwiazda. Tu nie ma. Tu mamy gwiazdę. Mamy podkowę. Gwiazdeczka i tu jest gwiazdeczka. No okej. Dalej kolejne to klucz i księżyc. Księżyc i klucz jest. Tu mamy księżyc, kluczyk. Tu mamy kluczyki i księżyc. No i tu mamy księżyc. Ok. Kolejne dwa symbole to serce i piłka. Piłka jest. Mamy piłeczkę. No serce. Tu mamy serce. Tu mamy serce. No i no to tyle. Lecimy dalej. Mamy korona i kwiatek. Patrzymy, patrzymy. Korona i kwiatek. Korona jest. Kwiatek jest. Dalej motyl i parasol. Motylek i parasol. Mamy motylka. Lody były lody. Tu mamy parasol, tu mamy motyl i parasol. Tu jest parasol. Tu mamy kraba i tu nie ma już. Dobra. Co mamy? Krab i czapka. Czapkę mamy. Tu mamy kraba. Tu jest krab. I mamy linię, kochani, kolejną linię. Zobaczcie, 17, 18. Super. Dalej czapka i krabik. Tu mamy czapkę, ale mega się cieszę. Dobra, i tutaj nie ma. Kolejne dwa symbole. Leżak i słońce. Tu nie ma.
Leżak i słońce. Nie ma? Wydawało mi się, że leżak gdzieś był. Dobra, wróćmy jeszcze. No nie, nie ma. Szkoda. Dzwonek i rower. Tu nie ma. Dzwonek mamy. Rower mamy. Dzwonek, rower. Patrzcie, po dwa symbole. Dzwonek, rower. Tu mamy rower i dzwonek. No, no, no. Tu mamy rower. Okej, a tu jest jeszcze rower. No sporo. Kolejne dwa symbole to biedronka i diament. Dobra, szukamy biedronki, diamencika. O, jest linia. Patrzcie, druga. Tu mamy biedronkę. No to w sumie ja już mam na 0 odcinek. Kolejne dwa. To mamy popcorn i wiatrak. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Ani tego, ani tego. Dobra, no to co? Sakwa i kości. Tu są kości, tu jest sakwa. Tu mamy sakwę. Tu są kości, tu jest sakwa. Tu mamy sakwę. No i to tyle. No to patrzymy. Dycha i dycha. 20 złotych, kochani. DD. No pięknie, w tych dwóch drapeczkach mamy, kochani, zwrot całego wkładu. <clears throat> Jeszcze mamy 19. Zobaczymy, czy ta 19 coś jeszcze da. Oj, to by było za pięknie. 3 zdrapki pod rząd. Ptak i okulary. Szukamy ptaka. Ptak mamy. Okulary są. Tu mamy okulary. I tu są okulary. O. A ptok jeden. Dobra, no to teraz podkowa i leżak. Podkowa. Mamy podkowę i leżaczek szukamy. Tu, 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 tu.
No, nie ma. Nie widzę. Kolejne dwa symbole to biedronka i arbuz. Tu nie ma. Mamy biedrę. Tu mamy biedronkę. Tu są dwie biedry. I tu jest, o, arbuza nie dali. A to brzydale. No dobra, kolejne dwa symbole to słońce i serce. Tu nie ma. Słoneczko jest. Serduszka też są. Tu mamy serce. No, drapka z sercem. Zobaczymy na koniec. Dobra, co dalej? Wiatrak i popcorn. Tu nie ma. Tu nie ma. Tu nie ma. Uuu, wiatrak się znalazł. I tu mamy wiatrak. Dobra. Co teraz? Krabik i lody. Dobra, kraba widzę. Tu mamy jeszcze. A tu wiatrak był. Krabik i lody. Nie ma. Tu mamy koronę i rower. Korona jest. Rower jest. Tu mamy rowerki. Tu mamy rower. Będzie wycieczka rowerowa. Rower. Tu mamy rowerek. Mamy koronę. Dobra. Kolejne symbole. Słoń i gwiazda. Słonik mamy. Tu mamy słonie. Kolejny. Mamy słonik. I tu mamy słonia. Gwiazdy nie widziałam. Dobra, dalej. Tęcza i moneta. Tu nie ma.
No, monety mamy tu na dole. Okulary jeszcze były. Dobrze. Co dalej? Piłka i motyl. Motylek jest. Motylek jest. Piłka. Piłka. Tu mamy piłkę, a tu mamy motylka. Co teraz? Dzwonek i sakwa. Dobra, sakwę mamy. Tu mamy dzwonek. Dzwonek. Tu mamy dzwonek. Sakwa, dzwonek. I to tyle. No już, kochani, kończymy. Kwiatek i balony. Kwiatek jest. Balony są. Tu mamy balony. Tu mamy balony. No i dwa ostatnie symbole to księżyc i łódź. Księżyc mamy tu. Tu mamy księżyc. No i mamy jednego pustaka. Tu jeszcze księżyc. Dobra, sprawdźmy kontrolne. No, są różne. Nie przejmujemy się. Mamy, kochani, dwie wygrane zdrapeczki. Oj, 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 oj. <laughs> Niech żyje niezdarność. Chciałam zmniejszyć. Dwie zdrapeczki, które wygrały. Tu mamy 20 zł, tu mamy 10 zł, także mamy 30 zł, kochani. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia. Buziaczki. Pa!